Your cruel device, your blood like ice.
Hej, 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 siemaneczko, z tej strony Mayday. Witam was wszystkich serdecznie, kochani, na moim kanale i zapraszam na mały poradnik z Call of Duty Black Ops dwa. Dzisiaj, kochani, pokażę wam, jak można przerzucić swoje klipy z Black Opsa drugiego na YouTube'a. Do zobaczenia, do zaraz. Dobra, czyli co, jesteśmy w Call of Duty Black Ops dwa. I dzisiaj wam pokażę, kochani, jak można przerzucić swoje klipy z Black Opsa drugiego na YouTube'a. Oczywiście wchodzimy graj online, następnie w kino, wchodzimy wybierz film. W tym oczywiście tutaj w folderze znajdują się nasze przeróżne ostatnie deathmatche. Wchodzimy oczywiście obojętnie jaki, dla przykładu Hijacked jak będzie. I dajemy otwórz film. No. O, oczywiście, kochani, <laughs> bardzo was przepraszam za tą jakość, ale naprawdę, uwierzcie mi, nie chciało mi się tego nagrywać nagrywarką. Dlatego postanowiłem polecieć oldschoolowo i nagrać to zwyczajnie telefonem. Nie, dla, naprawdę, kochani, bo to było, trwałoby dłużej, trochę naprawdę dłużej, dłużej. Okej, znajdujemy się w naszym filmie i naciskamy kwadrat, jeżeli chcemy swój film nagrać. Okej. Nacisnęliśmy kwadrat, jak widać na dole mamy na czerwono świeci nam zapis. Zapis będzie tak długo trwał, dopóki drugi raz nie naciśniemy kwadratu. Kwadrat naciśniemy, dajmy na to. W tym momencie chcę, żeby mój klip, dajmy na to, się zakończył. Naciskam kwadrat. Automatyczne nazwanie i zapisywanie klipów. Dajemy oczywiście tak, krzyżyk. To zostało zapisane. I teraz naciskamy z powrotem start, zakończ film, zapisz y, zmianę filmu. Oczywiście tu nam się pojawia w tym momencie używane miejsca. Mi zostały jeszcze cztery, wam na pewno więcej. Wiadomo, że możemy to usuwać, nie? Także to jest bez problemu. Za każdym razem, co do, dodacie na YouTube, możecie tutaj z powrotem przyjść, usunąć sobie, także z tym nie ma problemu. To nie ma żadnego takiego limitu, że dojdziecie do ośmiu i koniec. Zawsze możecie po prostu usunąć poprzedni jakiś swój klip yy, z konsoli i na nowo nowy nagrać. Oczywiście zapisujemy krzyżyk. No okej. I teraz możemy spokojnie wyjść z powrotem do menu głównego. Zakończ film. No i już jesteśmy w menu głównym z powrotem. I teraz wchodzimy z powrotem w wybierz film.
Schodzimy na dół na edytowane filmy. Jak widać, jest szesnaście sekund z ostatniej właśnie rozgrywki, tej co teraz Wam pokazałem, Hijacker. Wybieramy oczywiście tutaj krzyżyk i dajemy renderuj wideo. I w tym momencie jak dajemy zapisz, nasz film zostaje przetwarzany na YouTube'a. Oczywiście film powinien Wam się właśnie tak jak mi załadować. Spokojniutko to się naprawdę szybko ładuje. Wiadomo, że czym dłuższy jest klip, tym dłużej się ładuje on. Jak widzicie, pasek taki właśnie powinien Wam się pojawić. Jeżeli ten pasek Wam się pojawił, film automatycznie będzie na Waszym kanale na YouTube. Jeżeli ten Wam, kochani, filmik króciutki się podobał, jeżeli pomogłem, dziękuję, do usłyszenia, cześć, hej!